Dzień dobry, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj będziemy kontynuować temat wiosenny. Posłuchajcie wiersza, który Wam przeczytam. Będzie on o wiosennym kwiatku pierwiosnku i o wiośnie. Uwaga, zaczynam. Pierwiosnek. Jeszcze w polu tyle śniegu, jeszcze strumyk lodem ścięty, a pierwiosnek już na brzegu wyrósł śliczny, uśmiechnięty. Witaj, witaj, kwiatku biały, główkę jasną zwróć do słonka. Już bociany przyleciały, w niebie słychać śpiew skowronka. Stare wierzby nachyliły miękkie bazie ponad kwiatkiem. Gdzie jest wiosna? Powiedz, miły, czyś nie widział jej przypadkiem? Lecz on, widać, milczeć wolał. O czym myślał? Któż to zgadnie? Spojrzał w niebo, spojrzał w pola, szepnął cicho. Jak tu ładnie. Jeśli uważnie słuchaliście, bez problemu odpowiecie teraz na moje pytania. O jakich pierwszych oznakach wiosny usłyszeliście w wierszu? Co to takiego było? Były to pierwsze kwiaty pierwiosnki. I wraz z filmem na naszej stronie facebookowej będą wstawione zdjęcia tego kwiatka. Poproście swojego opiekuna, żeby pokazał Wam, jak wygląda pierwiosnek. Kwiaty te mają różne kolory, ale w tym wierszu autor pisze o kwiecie w kolorze białym. No i słuchajcie, w wierszu była też mowa o dwóch ptaszkach. Co to były za wiosenne ptaki? Pamiętacie? Były to bociany i skowronek, co śpiewa. A co takiego pojawiło się na drzewach? Pamiętacie może? Były to miękkie bazie. Jak dobrze wiecie, wiosna to czas, w którym przylatują do Polski ptaki, które opuściły nasz kraj na czas zimy.
Ptaki, które na pewno usłyszymy i wkrótce zobaczymy, to bocian, jerzyk, myszołów czy zięba. Wszystkie te zdjęcia ptaków będą również udostępnione wraz z naszym filmem. Teraz poproszę, żebyście posłuchali ciekawostek o wybranych ptakach. A zaczniemy od bociana. Bociany to ciekawe ptaki. Wracają do swoich gniazd założonych na dachach domów, kominach, słupach. Niektórzy wierzą, że gniazdo bocianie na dachu przynosi szczęście. Inni mówią, że bociany zakładają gniazda na dachach domów dobrych i uczciwych ludzi. Uwaga, teraz będzie kolejny ptaszek, a będzie nim dzięcioł. Na wiosnę w lasach słychać głośne bębnienie. To dzięcioły stukają o korę drzew. Większość ptaków w tym czasie śpiewa, a dzięcioł stuka dziobem w drzewo. W ten sposób samce oznajmiają innym, że to ich terytorium i wabią do siebie samice. Dzięcioły nie zasiedlają tak jak bociany swoich starych gniazd, ale co roku wykuwają sobie w drzewie nową dziuplę. Zwykle jest to duże drzewo o uszkodzonym drewnie. Dzięcioły nie kują w zdrowym drzewie, szukają w korze swoich przysmaków, a jednocześnie leczą chore drzewo, wyjadając szkodniki. Bociany mają swoje gniazda, dzięcioły mają dziuple, a czajki? Czajki mają swoje domki w zagłębieniach w ziemi otoczonych niskimi roślinami. Zagłębienia te wyściełają odrobiną trawy i tam składają swoje jaja. Teraz mam dla Was zabawę i zabawa ta nazywa się Podrzucone jajko. Do tej zabawy przygotujcie proszę 3 kartki, z których wytniecie 3 koła. Te koła będą naszymi gniazdami. Zobaczcie, ja już sobie wycięłam takie 3 koła, pomalowałam je o, w ten sposób. Możecie je ozdobić w dowolny sposób. Pamiętajcie jednak o tym, że ptaki tworzą gniazda z gałęzi, z uschniętej trawy lub po prostu z tego, co znajdą na przykład na polu. Proszę Was, abyście przygotowali również gazetę, podarli ją i stworzyli z niej małe kulki. To będą nasze jajka. I popatrzcie, ja sobie przygotowałam właśnie z gazety takie jajeczka, podarłam gazetę na małe kawałki.
Zgniotłam ją i oplotłam taśmą, żeby lepiej się trzymały te jajeczka. I teraz przeniesiemy się w inne miejsce. Uwaga! Proszę, abyście teraz położyli przygotowane przez siebie gniazda w niedużej odległości od siebie. Pierwsze, drugie i trzecie gniazdko. Możemy sobie te gniazda ponumerować. Jedynka, dwójka i trójka. Teraz poproszę Was, abyście razem ze mną wykonali następujące zadania. Uwaga! Pierwsze zadanie. Do każdego gniazda włóż po 2 jajka. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ile w sumie będzie jajek? Uwaga, wspólnie liczymy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Łącznie mamy 6 jajek. Uwaga, polecenie numer 2. Do każdego gniazda włóż po 3 jajka. Jeśli mamy 2 jajka, to znaczy, że musimy dołożyć do każdego gniazda po jednym jajku. Wtedy w każdym gniazdku będą 3 jajka. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Świetnie. Ile w sumie będzie jajek? Uwaga, liczymy razem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Teraz mamy łącznie 9 jajek. No dobrze, to proszę, żebyście teraz wyjęli wszystkie jajka z gniazd. I uwaga, do gniazdka numer 1 włóż jedno jajko. Do gniazdka numer 2 włóż 2 jajka.
A do gniazdka numer 3 włóż 3 jajka. Ile w sumie będzie jajek? Uwaga, liczymy wspólnie. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Słuchajcie, możecie też poprosić swoich rodziców, żeby to oni zadali Wam kilka poleceń związanych z obliczaniem ilości jajek w gniazdach. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym dniu. Hej!